Pozdrawiam Was ze słonecznej Luizjany, tu ciągle ciepło. My mamy możliwość podróżować teraz Mississippi, Alabama, Louisiana, Teksas, w przyszłym tygodniu do Houston, aby głosić Ewangelię w różnych miejscach. I drodzy, wszędzie, gdziekolwiek jedziemy, widzimy potężne Boże dzieła. Ludzie są uzdrawiani, zbawiani, przemieniani. Ogień Ducha Świętego dotyka serc ludzi, ponieważ nasz Pan jest wczoraj, dzisiaj i na wieki ten sam. Halleluja! W ciągu ostatnich sześciu tygodni mogliśmy zrobić ponad dwadzieścia tysięcy kilometrów i widzieć Boga w działaniu od północy Stanów Zjednoczonych po samo południe, właściwie całe, nie tylko wschodnie wybrzeże, ale aż po środkowe Stany Zjednoczone. I drodzy, jest to niezwykłe i mogą zaświadczyć, Pan Bóg jest wczoraj, dzisiaj i na wieki ten sam, niezależnie który stan, niezależnie jacy ludzie, a różnice kulturowe są olbrzymie, Bóg jest ten sam, dotyka ludzi, uzdrawia ludzi, przemienia ludzi, zbawia ludzi. Ogień Ducha Świętego jest czymś potężnym, czymś wspaniałym, czymś realnym i jest dostępny dla twojego życia. Nie poddawaj się, nie zniechęcaj się. Stój wiernie w Panu, ufaj w Jego obietnice, stój na Słowie Bożym. Halleluja! Jesteśmy częścią wielkiego Bożego poruszenia tych dni, czasów ostatecznych. Bóg ma dobre plany dla twojego życia, dla twojego małżeństwa, dla twojej rodziny, dla twoich dzieci, dla twoich wnuków. Nie ustawaj więc w szukaniu oblicza Bożego. Ciesz się Jego obecnością, odpoczywaj w Jego łasce, uwielbiaj Go, ciesz się Kościołem, społecznością ludu Bożego, raduj się Panem, ufaj Mu, a On wszystko dobrze uczyni. Niech Pan was